Zapraszam Was na kolejny odcinek. Zrobimy sobie dzisiaj kontynuację tego, co było ostatnim razem. Pod ostatnim filmem niektórzy ludzie napisali w komentarzu, że powinienem zrobić jakąś zbiórkę dla Joel, dla syna Miriam, żeby zebrać pieniądze na jego zdrowie. No i zrobimy sobie dzisiaj wywiad z Miriam. Niech ona sama opowie, jak to się stało. I też bym chciał Was prosić, żebyście włożyli ten film w Wasze media społecznościowe, nie wiem, Facebook, powysyłali ten film do znajomych, żebyśmy jak najwięcej zebrali pieniędzy, dlatego że podczas ostatniego filmu cztery osoby wpłaciły sześćdziesiąt euro i sześćdziesiąt złotych to tak trochę mało i spróbujemy dzisiaj y, zrobić coś lepszego. Na więcej zapraszam Was po czołówce.
Tovéna ko pyharérõ tajahecha pe jasy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve cada ko'ẽ.
Hola Miriam, ¿qué tal?
Hola, ¿qué tal? ¿Todo bien?
Um, ¿Me puedes decir qué pasa a tu hijo durante la Navidad?
Bueno, estábamos celebrando la Navidad en una cena en casa. Después de la medianoche vino un amigo a buscarlo a la una de la mañana. Salieron en auto, fueron a dar una vuelta, un paseo y
Espera, espera, voy a traducir. E, Miriam siedziała z rodziną e, w Boże Narodzenie e, podczas Wigilii i świętowali razem z całą rodziną i mniej więcej o godzinie pierwszej przyszedł syn jego, e, przyszedł, jeszcze raz, przyszedł e, przyjaciel jej syna Joela i razem pojechali do niego do domu. Adelante.
bueno, después eh, se fueron a dar un paseo y al volver a casa a las tres de la mañana volvió en moto y tuvo un accidente. Se cayó de la moto porque eh, alguien, algún borracho lo chocó y lo dejó ahí y se quedó solo. Estaba,
Espera.
Um, mniej więcej o godzinie pierwszej pojechał z jego kolegą, przyjacielem do niego do domu i mniej więcej o godzinie trzeciej wrócił sam na motorze i jakieś niecały kilometr od nich, od domu, najprawdopodobniej potrącił go ktoś samochodem, najprawdopodobniej osoba nietrzeźwa i, i jakie ma obrażenia, zaraz się zapytamy Miriam. Y qué pasa con él, qué parte de su cuerpo son eh, roto, qué necesitamos hacer y cuánto plata necesitamos.
Y se rompió toda la, el rostro, la cara, que sería la mandíbula.
¿Me puedes mostrar?
Sí, es toda la mandíbula, es una parte de este lado, también del lado derecho, y un poco acá, acá, cinco.
Mm.
Bueno, y después necesitamos a comprar unos platinos para su cirugía, que están muy caras, y más o menos tres mil dólares necesitamos.
Um, pytam się Miriam, jakie ma obrażenia. Ma przede wszystkim złamaną szczękę, pięć zębów, części czoła. Te kości tutaj, teraz wypadło mi z głowy, jak to się nazywa, nos, ma w pięciu, sześciu miejscach złamane twarz, kości na, na twarzy. No i przede wszystkim najgorsza rzecz, jaka jest, to jest szczęka i pięć zębów. I niestety tutaj tak w Paragwaju jest, że opiekę lekarską mamy za darmo, ale niestety takie rzeczy jak płytki tytanowe, taką jaką ja też mam, po moim wypadku podobnym, tylko nie takim mocnym, no to niestety za coś takiego musimy sami zapłacić. Za płytkę tytanową, za kilka płytek tytanowych, bo to jest pięć sześć różnych złamań, za płytki tytanowe i za zęby to jest mniej więcej trzy tysiące dolarów. I ja podepnę pod ten film e, możliwości wysłania pieniędzy na Revoluta, możliwości wysłania pieniędzy w złotówkach, w euro i tak samo w złotówkach, konto złotówkowe na Milenium poprzez normalny przekaz, poprzez Blika i zobaczymy, ile tych pieniędzy się zbierze. Ja jest mi strasznie przykro z tego, co się stało i najprawdopodobniej Winę ponosi za to też osoba nietrzeźwa i jadąca samochodem, bo to są straszne obrażenia, które ma i na takim komarku, jak on jechał, to za dużej prędkości tam nie można rozwinąć. I qué pensás que dijo el doctor, um, cuánto tiempo dura hasta todo se cura, hasta todo está bien?
Y el doctor dijo, si se hace la cirugía lo antes posible, que se cura en dos, tres meses. Ya está curado. Pero eh, primero tiene que hacer la cirugía y comprar los materiales.
Lekarz powiedział, że najprawdopodobniej za dwa trzy miesiące to się wszystko zagoi i za dwa trzy miesiące będzie on w miarę ok, ale y, trzeba zrobić jak najszybciej właśnie y, operację, powstawiać płytki tytanowe w tych miejscach, żeby te części złamane zrosły, zrosły się prawidłowo. To jest po prostu coś takiego jak rusztowanie. Ja Wam chyba nie włożyłem, ja Wam podepnę, jak wygląda moja płytka tytanowa, chociaż ona płytką to nie jest, tylko to jest takie właśnie rusztowanie na miejsce, na miejsce, które jest złamane, żeby to się zrosło w odpowiednim miejscu, żeby to się nie popsucywało. To jest też takie ważne, żeby ta twarz wyglądała tak w miarę symetrycznie i miejmy nadzieję, że, że wszystko będzie w porządku. Esperamos que todo va bien.
Sí, esperemos que todo salga bien y que sea lo más rápido posible.
Mhm. Jeszcze raz Was proszę, żebyście wysłali link tego filmu do swoich znajomych na Facebooku, gdzie tam niekolwiek i spróbujemy jak najwięcej pieniędzy zebrać. Link do zbiórki w opisie.
Muchas gracias por su ayuda. Espero que todo sea pronto.